Witamy Państwa bardzo serdecznie. Mamy nadzieję, że spoiler Wam się podobał. Jesteśmy bardzo zaskoczeni, że to tak dobrze wyszło.
Dzień dobry. To co, chyba czas zacząć, tak?
Żadna konferencja nie odbyłaby się, gdyby nie zespół pozytywnie zakręconych ludzi.
Wrocławski zespół ma wspaniałych wolontariuszy, wspaniałych ludzi.
Ja mam wrażenie, że Polacy to bardzo lubią podróżować pociągami, a tam wszędzie jest napisane: nie wychylaj się.
Kierownik projektu jest traktowany jako, często jako taka osoba, która ma za zadanie przypilnować, skontrolować, tak, zespół projektowy do realizacji.
Słuchajcie, nagle przyjeżdża około tam sześć osiem tysięcy osób i chcą zjeść obiad. Trzeba też wyżywić osiem tysięcy osób w godzinę. To nie są takie proste rzeczy.
Zwykle organizacje, które są zdolne wykorzystać to, co obiecuje nam manifest, faktycznie dosyć głęboko nurkują, jeśli chodzi o zwinność.
Największy twój fuck up w trzech zdaniach, z którym sobie nie poradziłeś oczywiście.
Uważam, że takie eventy i takie inicjatywy powodują, że takich poprzednich pytań, czyli największych fuck-upów w moim życiu może być i mniej i podzielić się moimi błędami, doświadczeniami to jest coś wartościowego też dla innych.
W korporacji też może być tak jak w wojsku. To wszystko wynika przede wszystkim z leadershipu i z kultury organizacyjnej, a za budowę kultury organizacyjnej odpowiada dowódca, szef, lider. Po pierwsze musi być przekonanie o tym, że to, co robimy, jest sensowne, że to jest rzeczywiście warte tego, żeby za to nawet oddać własne życie.
Te konferencje pozwalają się rozwijać, to jest totalnie zmiana mindsetu.
Bardzo się cieszę, że miałem okazję w tym roku zajrzeć do, do Wrocławia na konferencję Management trzysta sześćdziesiąt. To był naprawdę fantastyczny dzień z prelegentami z przeróżnych branż, z przeróżnych sektorów.
Jak sobie z tym radzę, to jest bardzo trudne, to jest dużo dyskusji, ale moment, w którym się to zrobi, jest bardzo wyzwalający.
Każdą z tych warstw powinien ktoś się zaopiekować. Powinna mieć swojego, swoją osobę wiodącą, która będzie oczekiwała tego, że produkt albo usługa będzie tą warstwę realizowała.